Dzień dobry Państwu. Witam bardzo, bardzo serdecznie na majowym integracyjnym spotkaniu pod tytułem Wiosna w poezji, muzyce i obrazach. Oczywiście z okazji Dni Koszalina, czyli urodzin naszego miasta. Witam w imieniu Stowarzyszenia Ikar, oczywiście swoim własnym, a także koleżanek tworzących poezję, a muzycznie przywitał Państwa Staszek, oczywiście własną kompozycją utworzoną specjalnie na dzisiejszą uroczystość. Witam serdecznie wszystkich Państwa i oczywiście każdego z osobna. Czujcie się Państwo przywitani. Tak osobiście. Życzę miłego spotkania. Niech ono pozostanie na długo w Państwa pamięci jako radosne popołudnie. Radosne, majowe. Życzę miłych wrażeń i posłuchajmy.
Za chwilę spotka miłość. Wiem, że na mnie czeka. Tam za rogiem stoi cicho, przygląda do mnie z daleka. Zaskoczy mnie jak zwykle miłość świeża i nowa, szczoła młoda jak zawsze, do stołu gotowa. Co będzie, jeśli się spóźnię na miejsce przeznaczone? Zostanę samotny na zawsze. Czy wszystko jest stracone? A gdy zgubię się w drodze, ktoś inny się pojawi.
Czy miłość wybierze intruza? Czy miłość się zdarzy? Za chwilę spotka miłość. Wiem, że na mnie czeka. Za chwilę spotka miłość. Przybyła do mnie z daleka. Za chwilę spotka miłość. Za chwilę spotka miłość. Za chwilę spotka miłość. Za chwilę spotka miłość. Za chwilę spotka miłość.
Zakochani mówią bez słów, topiąc milczenie w koktajlowym aromacie. Czy to prawda? Czy nam się zdaje? Czy się zdarzyło tak łatwo spotkać miłość? Otuleni intymnością rozmawiają spojrzeniem, palcami, kolanami i dotykiem dłoni. Bez słów. Te niepotrzebne. I zastygają na dnie kielicha niewypowiedziane. Oni piją z niego, czerpią, patrząc sobie w oczy. Miłość, miłość. To przecież nie do wiary.
Żadna miłość nie jest taka jak pierwsza. Świeża, wiosenna, naiwna, pozostaje na zawsze młodzieńcza, choć włosy przypruszy siwizna. Żadna miłość nie pachnie kwiatami, w żadnej innej nie kwitną kaczeńce, tylko pierwsza gdzieś pod kasztanami łączyła nieśmiało nam ręce. Przez lata głęboko ukryta, na dnie w szufladzie gdzieś drzemie. Przychodzi znów z kart pamiętnika, przywołana do życia wspomnieniem. Żadna miłość nie będzie gorętsza, tej pierwszej czas nigdy nie zatrze. Żadna miłość nie jest taka jak pierwsza, ona z nami zostaje na zawsze.
Pytasz mnie, czym jest miłość? Jest słonecznym dniem, spełnieniem i rozkoszą, tęsknotą i marzeniem, smutkiem i pragnieniem. Jest powiewem wiatru i morską falą, jest cudem i ofiarą, ciepłem i światłem. Jest tobą i całym światem. Pytasz mnie, gdzie można spotkać miłość? W barwnych kwiatach, w deszczu i w kałużach, w błękicie nieba i w chmurach, w kinie i na peronie, na plaży i na balkonie, w parku na spacerze i podczas jazdy na rowerze, w rześkim wiosny tchnieniu, w bólu i w cierpieniu.
Niecierpliwie czekasz na miłość, nasłuchujesz, podskakujesz na dzwonek u drzwi, otwierasz. Bywa, że nie ma tam nikogo, tylko wiatr, wiatr. Spuszczasz wzrok, zegar odmierza czas, stoisz niepewnie, jakby ziemia zabrała tożsamość. I tylko cisza. Cisza dźwięczy niegłośnie, jak bezgłośny krzyk. W głowie myśli kołaczą i wciąż tylko puste miejsce przy stole. Sama ze sobą musisz się ułożyć. Zagubiły, rozeszły się drogi.